HeadAdmin trzęsący administracją i mydlący właścicielowi oczy, bunt administracji przeciw niemu, wywalenie slash odejście dużej części administracji i oczernianie ich. Tak. Lecraft upadł po raz piąty. Jednak tym razem głównym sprawcą nie jest właściciel Hydra, tylko jeden z jego headadminów, konkretniej Haczyn, gość, który uważa się za nie wiadomo kogo, a tak naprawdę jest zwykłym patusem. Mutuje ludzi na 10 lat, banuje kogo chce, robi co mu się żywnie podoba i nawet nie zna spawna własnego serwera. Od dawna trzymał administrację w szachu, rozkazywał każdemu, a inni bali się mu sprzeciwić. Jednak ostatnio, 26 maja, ktoś mu się sprzeciwił. Inny headadmin o niku X-Razer. Napisał Hydrze prawdę o Haczynie, jednak ten nie usłuchał i stanął po stronie Haczyna. Haczyn się wkurzył i zaczął wywalać każdego, kogo nie lubi i każdego, kto stanął po stronie Razera. Wyciągnął jakieś bardzo stare głupotki i mówił, że za to właśnie wywala. Pomijając fakt, że sam odwala znacznie większy szajs. Podczas wywalania bardzo dużo wyzywał, nazywał ich psami, cytuję, dwulicowymi szmatami, polecił nawet Joko, żeby się więcej cięła, jakby nakłanianie do samookaleczania się. Czy to jest w ogóle legalne? Niektórzy mieli dość tego zamieszania i odeszli sami. Oni oczywiście też byli zwyzywani. Po tej sytuacji na prywatnej grupce administracji Survivala ludzie śmiali się z Hydry i Haczyna. Ktoś nakonfidencił na nich do Hydry i wszyscy udzielający się dostali bana. A, i zapomniałem dodać, że inni wywalani też oczywiście dostawali bana. Oczywiście z jakimiś głupimi powodami typu 2505. Nie wiem, po co datę on pisze w powodzie, skoro data jest wyżej. No i permy oczywiście, tak? To jest klasyk akurat. W ten sposób przez jednego patusa ze zbyt dużą władzą Lecraft stracił 10-15 członków administracji. Co się działo potem? Tak naprawdę u obu stron nie działo się za dobrze. Część zbanowanej administracji zaczęła się burzyć, wielu graczy również. Powstał portret Hydry na Creative Blue MC. Jest piękny, ale nie mogę wam pokazać, bo RODO. Powstało takie coś, taki rysunek, a niektórzy członkowie administracji zwrócili się nawet do mnie o rozgłośnienie tej sprawy. Mam bardzo dużo SS-ów, ale duża część z nich to prywatne rozmowy, więc nie mogę wam ich pokazać. To między innymi jest dowód na sprzeczność myślenia Hydry z rzeczywistością. On uważa, że ludzie o tak o próbują sobie zniszczyć jego serwer, bo im się nudzi. Jednak jeszcze rano większość tych ludzi uważała mnie za wroga. Wieczorem mi pomagali. Jakby nikt tak nie robi bez powodu. A co tymczasem działo się na Lecrafcie? Jak można było przypuszczać, propaganda. Były alerty mówiące, że wywalili paru toksików z administracji, że teraz Lecraft będzie bez nich lepszy. Gracze popierający starą administrację byli nazywani kłamcami i banowani. Narusza to artykuł 54 Konstytucji, ale kto by się tym przejmował? Jakby cenzura na Lecrafcie jest już od września. Mówili też, że zachowania administracji po upadku były przed nim I że właśnie za to są wywalani. Zamieniają skutek z przyczyną. To tak jakbyś powiedział, że walisz głową w ścianę, bo cię boli głowa. No, bez sensu. A Hydra wierzy Haczynowi, bo, uwaga, uwaga, siedzi długo na serwerze. I to, co teraz widzicie na ekranie, to między innymi potwierdza, że Hydra nie wie nic. On nie wie, co się dzieje, nie wie tak naprawdę, kto został wywalony, za co. On po prostu ufa Haczynowi i to jest jego bardzo duży błąd. Niektórzy mówią, że to była akcja planowana od jakiegoś czasu, że to spisek Haczyna, żeby uzyskać pełnię władzy. I w sumie mu się udało. Zamydlił oczy właścicielowi, który mu ślepo ufa, robi co mu się chce, banuje ludzi, którzy mu się nie podobają, administracja boi się cokolwiek zrobić, no bo oni chyba jednak mają jakiś rozum i wiedzą, że to, co się dzieje, to jest patola, ale siedzą cicho, bo wiedzą, że ich opór nic nie da i tak jak reszta zostaną bezpodstawnie zbanowani i wywaleni. Niektórzy nawet przyznali się, że się boją. I przez pewien czas chyba było coś takiego, że były warny za komendę do rejestrowania, bo ogólnie dużo osób wbijało, tak chyba połowa graczy to wbijała. Co drugi register to była osoba z mulciaka, która po prostu przyszła głosić zdanie administracji. Także, żeby sobie ułatwić życie, włączyli takie coś, że za komendę rejestracyjną jest warn, jednak teraz już tego nie ma. Także znacie już prawdę. Jeśli chcecie, żeby Lecraft miał jakieś szanse na powrót do normalności, to piszcie gdzie się da, żeby Hydra wywalił Haczyna. Mówcie, jaki jest naprawdę, pokazujcie SS-y, które wam tu pokazałem, udostępniajcie ten film, a jeśli nie, to chociaż dajcie łapkę w górę, żeby były troszkę większe zasięgi. Jeśli Lecraft ma wrócić do normalności, to ten patus musi się z nim pożegnać. Hydra kiedyś to zrozumie. Może za miesiąc, może za rok. Czym prędzej, tym lepiej. Można powiedzieć, że to teraz Haczyn jest właścicielem serwera. No nieprawnym, ale spójrzcie na to. Zamydlił oczy Hydrze, który pozwolił mu wywalić i zbanować prawie połowę jego administracji. Steruje nim po prostu. Także z mojej strony to tyle. Do zobaczenia. Siemka.